To wspaniała współpraca, bardzo słodka, <laughs> słodka w wynikach i słodka smakowo, natomiast zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to Wedel do nas się zgłosił i chciał wykonać baryłki z likierami Soplicy. Bardzo nas to ucieszyło, natomiast po kilku miesiącach współpracy powiedzieliśmy im jasno, że nie chcemy skończyć współpracy tylko na baryłkach, tylko mamy pomysł na kilka produktów z dodatkiem czekolady Wedla. No i zdarzyło się. Pracowaliśmy nad tym projektem kilka lat. W tamtym roku wprowadziliśmy trzy smaki na próbę. Czekoladę, czekoladową, słony karmel i ciemną czekoladę z kawą. Natomiast w tym roku wprowadzamy pięć smaków, dwa smaki na cały rynek już od października, słony karmel z dodatkiem białej czekolady i czekoladowa z dodatkiem ciemnej czekolady. Natomiast trzy smaki będą dedykowane dla sieci, cappuccino dla Biedronki, kokosowa z białą czekoladą dla Dino i migdał z białą czekoladą dla Lidla.